Dzień dobry, dzień dobry. Wczoraj nagrywałam odcinek. Chyba wczoraj. I powiedzcie mi, jak to jest możliwe, że nie mamy dalej odpowiedzi Young Leosi. Ale trudno, podziało się trochę więcej. Ostatnio pod postem Glamrapu napisałam, że zaczyna się coś, że dołączałam do tego osoby, które zostały raz wspomniane, albo w ogóle nie są istotne kompletnie w tym beefie. No i zaczęło się. Poleciało. Najpierw Kacper Błoński zapowiadający coś na 21 listopada. Mam w to wywalone za długo. Potem, znaczy on cały czas tam do tego, do Fagaty, że przynajmniej coś tam, coś tam, coś tam, ja nie rozkładam nóg w sieci. Dzięki, wielkie dzięki, nikt nie wiedział, nie? No ale co teraz mamy? <laughs> Jak widać na ekranie Kotolgę. Jak to się stało? Nie wiem. Pamiętam tylko, że Kotolga została wspomniana bodajże przez Fagatę. Także zobaczymy, jak poszło Kotolce. Od razu mówię, słucham tylko fragment. Mam dosyć. Jakby mam nadzieję, że to jest cały tekst. Potem mamy jeszcze... No, do tego dojdziemy w sumie. Potem pewnie większość z Was nie wie. Chociaż, czekajcie, bo tu chyba... Bo nie, czekajcie. Bo tu... A, ktoś dopisał. Z mama mówiła. Czemu to jakby jest coś nie tak dopisane, nie? I jest ten tekst? O, jest tekst. <laughs> Bardzo dobrze, bo ja już, słuchajcie, moi mili, szukam na YouTube. <laughs> Zaczynamy czytać Kotolgę. Uwaga. Igor May, znaczy wiem, no. Nieważne. Kiedyś muszą się przyznać do pewnych faktów, robię hajs, nie świecę, robię hajs, nie świecę, robię hajs, nie świecę, robię hajs, nie świecę. Wokal wycięty z utworu, jara mnie to Kotolga. Ale co się dzieje? I co się dzieje? Ale co się dzieje? Super. Dobra. Oczywiście piosenka nazywa Co się dzieje? Fagata, Leosia, powiedzcie mi. Można przesłuchać, nie trzeba pytać. Wstałam wcześniej rano, nawet nie zjadłam śniadania. To jest pewnie nawiązanie do Klosi wersu, że na wieczór chciała sobie zjeść chipsy pogląd sera, ale nie mogła. Nawet nie zjadłam śniadania, nie? I dostałam pełno DM, że Kotolga wymieniana. Co? Fagata, dzień dobry. Odpowiedzi na odpowiedzi na odpowiedź. Odpowiedź, no i dzień dobry, no. No, odpowiedzi na odpowiedź Young Leosi nawinęła, żeby ciebie zdeklasować, wystarczyłby tekst Kotolgi. No i lecimy.
Pokłóciłyby się na noże, jak ja z siostrą to zamiatam. Pokłóciły się na noże, jak ja z siostrą to zamiatam. Nie wiem, taki wers padł. To dwie myszki, pod które na siłce maltretuje giata. Mam 20 lat i do teraz nie wiem, co to znaczy. Nigdy nie będę miała siedzenia jak Fagata. No, w naturalny sposób to ciężko mieć, bo Fagata nie kryje się z tym, że zrobił operację. Kocham dopiski, nie? Jakby. Ale chociaż wiem, że wyrzeźbi go moja ciężka praca. No, czyli, że aha, Fagata sobie zrobiła siedzenie. Aha, moje siedzenie może nie będzie tak jak jej, ale będzie moje. Nice, jakby. Ale chciałaś deklasację kocimi tekstami, teraz patrz. Uwaga. Ten fragment akurat słuchałam. Mango 67, musztarda, ty nie jesteś tuf, jarają mnie autobusy, nie czarne kuta. Brawo! Najpiękniejszy tekst. Wiecie, z czym mi się to kojarzy? Z tym, Boże, to ten Major chyba śpiewał. Te coś tam, coś tam, drabina, coś tam, <laughs> wiecie, nie? No tu mnie nieźle coś zjechali mnie. Dobra, lecimy dalej. Mango 6-7 musztarda, ty nie jesteś tuf. To jest moja reakcja na to. Nie no, co do kur... By... Mango okej, mango lubię. 6-7 do teraz nie rozumiem, to jest jakiś wytwór z dupy. To samo z tym tufem. Musztarda? Co do tego kurna musztarda? Jarają mnie autobusy, nie czarne kuta. W disach Fagaty i Young Leosi kilkukrotnie przewija się wątek tego, że Fagata leci na amerykańskich raperów. Nawiązanie do tego, że była widziana, jak wychodziła z Jetem z hotelu. Fagata też zarzuciła Young Leosi, że w głowie masz czarne ku i to wcale nie dziwi. Blablabla. I tak lubię ciebie słuchać, kiedy na kur przysiady. Czyli takiej słucha, więc w sumie na kisie. By się schylać po pieniądze, one leżą jak w Berlinie. Hajs. Nawiązanie do sytuacji Sentino, który zapytany przez fana, kiedy odda 6 dych za album, powiedział 60 to jest nic, w Berlinie na ulicy leży. Może, nie wiem, nie sam Sentino. By się do nich dostać, nikt nie grzebał mi w Sardynie.
I potem jest, robię hajs, nie świecę. Jeszcze napijemy się razem Bacardi w klubie ze szklanki. Czy to jest, że i tak będziemy zaraz pogodzeni i będziemy się razem bawić w klubie, pić razem? No nie wiem. Pojawia się tu z dupy, no i pojawiam się tu z dupy, no i wszystkie nokautuję. Chyba siebie samą. Jestem niebezpieczna, mam broń, no i w ogóle. Aha, muzyka, okej. To jest, wiecie, ja mam 20 lat i ja już wiem, że to nie jest muzyka dla mnie, ja po prostu nie jestem tym targetem. To strzela nie wiem w kogo, bo 10-latki nie mogą słuchać takich brzydkich piosenek. Cały kraj z hulanek, w shuffle dance'a, nie ma przebacz, no bo czekam, aż znowu będziemy popijać Bacardi w klubie ze szklanki, no i potem było te jara mnie to, no, na TikToku w kółko. Jak chodzi o dochodzenie, to ja bardzo szybko biegam. Co do tekstu Fagaty, myślę, że w takim razie Kotolgo możesz się hajtnąć z Kacperem Błońskim. Lecimy dalej. Tylko byleby Kacper Błoński mnie ta nie ten. Kurwa, w ogóle szansa na to, że na to trafię, jest równa zeru. Cały czas mi się przypomina wers, czy wers taki mem był, że pamiętaj, szansa na to, że Taco Hemingway wjedzie ci na koniu do łazienki, kiedy się kąpiesz w wannie w piątek, jest bardzo mało prawdopodobne, ale nigdy zerowe. Także <laughs> uczę się grać w Fortnite, ty naucz się trochę klasy. Czemu trochę jest podkreślone? I ogólnie nie rozumiem, nie gram w Fortnite. Goofy wersy was dojadą, ja z Krakowa, to coś znaczy maczeta. Maczety to mi się wyświetlają reklamy na TikToku, bo oglądam za dużo editów z takim jednym. <laughs> Nie, z Furiozą po prostu. Bardzo lubię ten film, mówiłam to mówię to w odcinku, który będzie za niedługo. Bardzo psychologiczny film, dwójeczka, bardzo lubię. Nie idealizuję postaci, jednak no, jakbym miała idealizować, to <laughs> idealizuję w głowie. I nie dopuszczam tego, ponieważ wiem, że postać zrobiła źle i blablabla. Idziemy dalej. Znaczy ze wsi, ale mniejsza. Pozdrawiam rolników, oni troszczą się o plony, by chleb leżał w każdym Lidlu. Brawo. Szacun, dosłownie. I to jest prawdziwy problem ludzki. Tak, a nie, że jedna z drugą kłócą się w necie.
O Boże. <laughs> A propos influencerki, żadna z was nią nie jest. Tylko ja jestem jedyną influencerką w Polsce. Prosty fakt. Chyba nie. Ja jestem, nie ma innych, koniec kłótni, kropka. Potem jest outro. To znowu robię hajs, nie świecę. Mówili, że jak ktoś w rapie disuje, to trzeba odpowiedzieć. No i nie wiem, co się dzieje, ale odpowiadam. Dziękuję za nominację Fagata, ja nominuję Oliwkę Brazil. Proszę dziewczyny, nie kłóćcie się, bo ja was obie bardzo lubię. A zaraz mi serce pierdolnie. Przestań pić tyle energetyków, może ci nie pierdolnie. Ale to, że nominuję kogoś, o Boże, ona nie wie, o co chodzi, ale kurwa, nie disują ją, ona nie musiała odpowiadać. Jakby nie odpowiedziała, wszystkim by się żyło lepiej, nie? No i potem mamy odpowiedź Kary. Gdzie dwie się biją, tam trzecia korzysta. I jeśli miałabym powiedzieć, jeśli to jest w bifie, Kara, wygrałaś. <laughs> No sorry, ale gdzie indziej znajdziecie taki rap, nie? To jest inny poziom. Słuchajcie, dziewczyny, gdzie dwie się bije, tam trzecia uczy rapować. Zamknijcie już pi, przestańcie się uważać za pępki świata w branży hip-hopowej. Macie zero pokory i zero skilla, wasze disy, w których wyzywacie się od szmat, w co drugim wersie są na poziomie podstawówki, jest mi wstyd. To prawda. Jednak jakbym miała wybrać między <laughs> Young Leosią a Fagatą, wybrałabym Fagatę. Niestety. Z bólem serca. Nasze style to są z innej parafii. Dwie debilki się disują, żadna rapować nie potrafi. Śmieszne, powiesz, jak to czytam, to od razu mi się, wiecie, wkłada. No, kocham. Żadna rapować nie potrafi. Taka prawda. <laughs> Fagata, ty do mikrofonu lepiej trzymaj kija. I pamiętaj, wyjmujesz to z buzi, kiedy się nawija. Prawda, w pierwszym disie mało co jest do zrozumienia. I gdyby nie to, że odpaliłam tekst do analizy, to dalej bym nie wiedziała, co do końca tam rapuje. Ale przy drugim było już trochę lepiej. <laughs> Nie mam nic do ciebie. Nagrałam ci filmik na TikToku, ale od hip-hopu to się trzymaj cztery chuje z boku. Arel. <laughs> Zresztą tam były tylko dobre wersy Dicha, bo gdybyś ty je napisała, to by wyszły kicha. W ogóle dziwne. Uważam, że Dicho ma straszne <laughs> wersy. W sensie niby mega przemyślane, a z drugiej strony takie okropne, że tragedia. No lecimy dalej. Bo gdybyś ty je napisała, to by wyszła kicha. Uuu, będzie niezła podnietka. Zaczepiłam cię, żebyś wiedziała, kim jest raperka.
No, nie wierzę w Boga, ale wierzę w karę. <laughs> Czyli ja odpowiedz sama, może ci się uda i uważaj, bo wiem, które to są wersy od Jakuba. Nie znam imion tych ludzi. Ticho to jest... Nie wiem. Nieważne, ale no, kumam. Mogłabym się spotkać z tobą na pewno i dać ci rady, jak być wartościowym człowiekiem bez wystawiania szpary. Też bardzo dobre. Jednak moim zdaniem to jest takie lecenie, wiecie, już w pierwszym to mówiłam, nie? Że najstarszy zawód świata, więc do czego się przyczepiać, nie? To jest jakby wola jej, co chce robić ze swoim ciałem, bo to jest jej ciało, nie nasze. My się interesujmy może swoim ciałem. Polecam. U was to nie ma zasad. Ty nie królowa rapu, co najwyżej królowa kutasa. W sumie trochę tak. Znaczy inaczej, Fagata na pewno nie jest królową rapu, to na bank. Umieściłabym ją ze wszystkich rapujących osób, które kojarzę, dosyć nisko, na końcu rankingu. Ale gdybym miała wybrać w tym disie, <laughs> wybrałabym Fagatę. Ale tylko w tym disie, przypominam. A gdybym mogła wybrać nic, wybrałabym nic. Dlatego wybieram karę. Jaka to dziwna rasa. Influencerki chcą być raperkami, w dupach się przewraca. W sumie real. Bo wiecie, o co chodzi. Jeśli chcecie robić rap, no to nie wiem, wspominajcie o tym od początku, bo da się, choćby jak Young Multi, który wielokrotnie wspominał, miał takie odpały na filmikach. Także się da. Tylko ta łatka już zostaje do końca, nie? <laughs> Zresztą słyszałam już o tobie teraz, jak pytałaś, komu obciągnąć, żeby być w popkillerach. Z jednej strony rozumiem, z drugiej strony nie rozumiem, dlaczego jej nie przyjęli, bo w momencie, w którym ja głosuję regularnie już od paru lat na tego popkillera, tam są ludzie, których w ogóle nie znasz, w momencie, w którym Fagata rapuje i skoro rapuje źle, to dajcie do tego rankingu i tak nie wygra. Znaczy do tego rankingu, do tego głosowania i tak nie wygra. Skoro uważacie, że rapuje źle, to i tak nie wygra. Jeśli wygra, to znaczy, że jednak rapuje dobrze i cała scena się myli. Czy oni się boją tego? Nie wiem. Fagata, do ciebie to tyle, bo lubię twoje filmiki na TikToku. Jesteś zabawną, bardzo otwartą i znaną influencerką. Ale niech ci się nie wydaje, że jesteś raperką, bo z tym się trzeba To jest...
Ten, ale to prawda. Znaczy uważam, że jeśli czyjaś, znaczy inaczej, jeśli ktoś robi muzykę i ta muzyka komuś pomaga i nie jest jakoś mocno shitowa, w momencie, w którym Fagata nawija na przykład takie rzeczy, ale faktycznie, nie wiem, wzbudza to w kimś pewność siebie, jakąś kobietę komuś odpala, okej, jakby spoko, słuchaj. Tylko denerwuje mnie takie przyciąganie się i kłócenie, kto jest raperką, a kto nie, bo kim kurna ludzie jesteśmy, żeby to stwierdzać. Kiedyś przypominam, że Pich wyszedł i powiedział, to nie jest hip-hop. Okazało się, że to jednak jest hip-hop. Także no, zdecydujmy się, nie? Dobra, nie było dane nam się przeciąć. Nawet Young Leosia, topka Polski, ale talent, ja pierdolę, ale talent. Nie mam nic do stracenia i mi dzisiaj wszystko jedno. Leosia, zrozum, jesteś arcychujową raperką. RL. W sensie naprawdę, na początku było ok, w momencie, w którym chcesz tylko potańczyć do epki Hulanki, czy tam mixtape, czy co to było, kurna, chyba epka. Ale Boże święty, chroń przed resztą, nie? Utworów. Możesz mieć karierę, duże gigi i zyski, Ale nie wiesz, jak to jest urodzić z duszą artysty. To prawda. Żeby rozjebać, to jest bardzo dobra pora. Fajne wasze disy dla słuchaczy, co chodzą do przedszkola. To akurat jest prawda, naprawdę, nie? Jo, Kara dobry rap wznieci. Nie zrobiłam kariery, bo mnie nie słuchają dzieci. Niestety. Znaczy, nie niestety, <laughs> że nie słuchałam jej dzieci, tylko niestety nie zrobiła tej kariery. Bo no, ja ją akurat długo znam, gdzieś tam, może nie, że słucham, ale przewijała się parę razy gdzieś tam w moich playlistach i tak dalej. Podziwiam, szanuję, lubię. I tyle. Tu byliśmy. Tu. Umówmy się, ty jesteś muzykalna, to na tyle, bo w polskim kobiecym rapie jest tylko jeden Eminem. To prawda, niestety nie wiem, kogo wybrać, czy Najdę, czy Karę. Ale tak a propos, albo nie, nie powiem. Nie powiem, bo oglądają mnie też inne osoby. Nie powiem. Bylebym ja po tej szkole nie wyszła jak Leosia. Nasz wokal jakby w kabinie za, masz wokal jakby za tobą, jakby w kabinie za tobą stał chłopak, który zresztą tak jak wy, kurwa, nie potrafi rapować. Ja od zawsze wkładam w to cały wysiłek, jestem hip-hopem z wyboru, wy raperkami na siłę. No, to prawda. Chciałam w końcu powiedzieć prawdę, także sorry, ale nie łap torów.
Bo ci wyskoczą te silikony. <laughs> Robię to dlatego, że mnie tępe dzidy serce boli, jak co chwilę któraś z was te bary na bicie pierdoli. Dziewczyny, nie mam nic do was personalnie, ale mam nadzieję, że zrozumiecie przekaz na dziś. Możecie być raperkami, ale nigdy nie będziecie prawdziwym, chodzącym charakternym hip-hopem. Kara i jo, mamy to Tomciu. Wiecie, co wam powiem? No to przewinę, bo nie chcę tej reklamy. Dobra, niech będzie tak. Wiecie, co wam powiem w ogóle? To prawda. Jakby to akurat jest true, true, true. Jakby co by tu dodać jeszcze, żeby nie wyszło dziwnie. Mam napisany jeden diss. Ale nie nagrałam go. Drogi z tym typkiem, na którego jest ten diss, się trochę rozeszły. Chciałabym go nagrać w przyszłości i pewnie to zrobię. Ale mogę wam przysiąść, że ten diss jest lepszy niż Fagaty na Leosie i na odwrót. Tekstowo. Ponieważ moje umiejętności rapowania są pewnie na podobnym poziomie do nich. Może nawet mniejsze. Nie zdziwiłoby mnie to. No raczej to jest normalne. Także ten. Aha, i co jeszcze chciałam powiedzieć. Śmieszy mnie, że Young Leosia wrzuciła chyba na Instagrama Baila Ela, że ona nie ma ghostwritera i było pokazane, jak ona pisze na telefonie tekst. Mam nadzieję, że to nie było na przykład tylko pod tą rolkę. Po drugie, sorry, ale jeśli jest ci zarzucane, że masz ghostwritera, to odpowiedz o tym na numerze, a nie wrzucasz w Instagrama. Nie każdy ma Instagrama, co słucha muzyki, i nie każdy, co słucha tej muzyki, będzie wbijać jeszcze na twojego Instagrama, szukać, czy może wielka Young Leosia coś wrzuciła. Tak a propos. Fagaty nie wiem, obserwuję ją na TikToku, Instagramie chyba też, a raczej chyba na TikToku, ale na pewno na Instagramie. Nie widziałam, żeby coś jeszcze dodatkowo wrzuciła. Natomiast Young Leosia cały czas się szczyci tym, że ma dissa. Wow. Trzeba potrafić. W sumie dobrze, że odpowiedziała, bo mogła nie odpowiedzieć w ogóle i dać nam statement na Instagramie. Wtedy bym się chyba nie wytrzymała. Postrzeliłabym się. Także co? To koniec na dzisiaj. O dziwo trochę szybciej nam poszło niż ostatnio. Może dlatego, że były tylko dwa numery do przeczytania, które tylko przy... Nie, żaden chyba nie miał refrenu. W ogóle nie wiem, czemu przy disach i Young Leosia, i Fagata uparł się na refreny. Chyba chcą zrobić takiego virala, jak zrobił Bedoes na TikToku. Z refrenem. Współczuję w sumie takiego myślenia. No i dobra. Dzięki, do następnego. Siemano.